Dzień dobry, w następnym odcinku. Dzisiaj jedziemy orać po ściernisku. Gdzieniegdzie już z rana talerzowałem. Tu, tu i tu. A teraz jadę orać na następne pola, bo tu stalerzowałem, ale mówię, lepiej by było zaorać, ale w końcu jedno pole tylko zaoram. Czy jedną, wszystkie, całą resztę. Oczywiście w tym odcinku tylko jedno będę orał, ale ja będę orał wszystkie. Oczywiście poza filmem. A tak to ja... A tak to z tego pola to wam coś tam nagram. Tutaj teraz nie wiem, czy to jakąś wystawę, czy sprzedają te traktory tutaj, i tak jak patrzę, to najbardziej podoba mi się 60, ale też ten MF, ale też 60, jakbym miał już kupować, to pewno nie jest budżetowo, bo u nas, bo u mnie to mało. Grucho, nie pamiętam, no słabo z kasą. Słabo z kasą. Więc jak coś, to tamtego MF-a ewentualnie się kupi, bo szukam jakiegoś ciągnika, jakiegoś większego brata dla ciapka. Żeby ten film nie był długi, to wybrałem że te pola będzie orane na filmie, więc... A później tu jeszcze ja przyjadę. Czy później jeszcze będę nagrywał dzisiaj, bo po tym chyba talerzówką pojadę, bo agregata nie mam. Więc no. Więc no. Żeby tu dobrze w bruzdę wjechać i się nie wywalić, to będzie dobrze. To wtedy będzie bardzo dobrze.
Kurna, te biegi nie chcą się wbić. Będzie trzeba mu na zimę go do mechanika zaprowadzić po sprzedaży, czy tam nawet przed, po siewach, żeby kurna zobaczył, co z tą skrzynią i zobaczył, czy coś tam jeszcze jest do wymiany, bo wiadomo, co to jest, czy coś jest do roboty w tym ciapku, czy nie. Bo on ostatnio mechanika to mechanika widział 2 lata temu ostatnio, bo tak to się nie psuje, ale trzeba by pojechać zobaczyć, czy to nic się nie psuje. Dobra, wjeżdżamy w następną bruzdę. O, i jest dobrze. No i tak pewnie cały dzień będzie. Jeżeli awarii nie będzie, a jak jakaś awaria będzie, to będziecie wiedzieli, bo tego posta wrzucę, by się coś zepsuło. Że ciapek stoi na polu, a ma cały dzień jeszcze a ma cały dzień roboty. Kurna, chyba mi z nosa krew leci. Dobra. A może też z innych pól mnie ciekawi, co tam będzie na polu ten. Tam co bizon ledwo dawał radę naprzeciwko tartaku. I wiecie co? Ja myślałam, że tak jak co roku, znaczy co roku, że ciapek w tym roku akurat nie będzie, będzie ledwo dawał radę, bo zazwyczaj tam ileś lat w tył to były dwie pełne przyczepy kostek zazwyczaj. Teraz jest dwie i jeszcze. I myślałam, że ciapek sobie ledwo da radę z tymi trzema przyczepami. A wiecie co? Dał radę sobie doskonale.
Że na asfalcie oczywiście, na asfalt w ogóle nie miał problemu wyjechać. Było wszystko z kalafą. O. Tak to jest. Niby jesteśmy w świecie pełnym ludzi, a samotność za każdego czeka. Przynajmniej ja tak mam, że samotność zawsze mnie nie ominie, jak jadę robić coś w polu sam. Przykładowo prasowanie. Teraz oranie, ale przynajmniej gadam do was to. A tak to później to samotność w świecie pełnym ludzi. Tej bruzdy nie zawalam, ale dobra, i tak tu talerzówko jeszcze wjadę. Już tu kończę, nawet długo nie schodzi. Tam na tym polu pod górkę, tam będę musiał się dziadka popytać, jak się nazywają te pola, bo on tam ma nazwy i wam powiem w następnym filmie. To ten. Mnie ciekawi, jak tam ciapek będzie pod górę szedł. Bo z tymi przyczepami to by nie wjechał, nawet z tymi dwoma pełnymi. Nie ma opcji. Nie ma w ogóle takiej opcji. Dobra, tu jeszcze wrócę się i jeszcze raz przejadę. I chyba będzie już skończone, albo pojadę w tamtą i już będzie skończone. Więc no. Nie, jeszcze raz przejadę. A tutaj akurat to złapię i pług już tam dziadek mi ustawił, więc z ustawieniami pługu jest wszystko dobrze. Teraz jedziemy na te górkowate pola.
O, na te. Ciekawe, jak on pójdzie. Tędy nie wiem, czy jechałem, ale po prostu chcę tu od początku zacząć, bo jak tam bym pojechał, to bym był... No w sumie tam widzieliście, bo jeździłem na filmie tamtą drogą. Więc no. O. Nie, on sobie da radę, jak bizon z prawie pełnym zbiornikiem da se radę, to i ciapek se da radę. Jakbyście się pytali, co tam ja teraz patrzyłem przy bizonie, skoro już u mnie po żniwach, a to chciałem go zakonserwować dobrze na tą zimę. Jeszcze tam patrzyłem, czy wszystko jest, żeby był dobrze zakonserwowany, no. Te sarny latają, biegają i biegają, jak opętane. Tu i dziki może będą, pewno, są w tym lesie. Tak, tu las taki, co kot napłakał. Nie no, ciapek dał sobie bardzo dobrze radę. Więc takim akcentem kończymy ten film, więc cześć!